W dzisiejszym dniu zakończenie roku trzecich klas się odbywa. Coś się kończy, a coś się zaczyna. Czy to chłopak, czy dziewczyna, każdy z was dziś swoje świadectwo trzyma. Co prawda, murów Zana jeszcze nie opuszczacie, bo na swoją maturę czekacie.
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Dzisiaj po raz ostatni zabrzmiał dzwonek dla zgromadzonych tu młodych ludzi. Drodzy trzecioklasiści, dziś przestajecie być uczniami tej szkoły, a wpisujecie się w poczet absolwentów pierwszego liceum ogólnokształcącego z oddziałami dwujęzycznymi imienia Tomasza Zana we Wschowie. Nadszedł więc czas pożegnania.
Sunday morning, got the hazy, hazy jeans. I turn to you and inhale you where you lay. Took a wander through the garden to await the long, long day, and then roll for a while on a violet flower bed. Oh, you kiss my lips again and again and again, and then again and then we would watch the sun coming up easy while the rain came tumbling down, and it washed our bodies so clean that we could see them rise up off of the cold, cold ground. It's a shame the way it seems to go, 'cause now my best friend, my partner in crime.
E, czy masz już jakieś plany na ten weekend? E, będziesz świętować, czy może od razu zabierzesz się do nauki?
Oczywiście, że mam już plany. Zaraz po zakończeniu wyjeżdżam pod Wrocław, y, poświętować trochę. A co z nauką? No zobaczymy. Mam nadzieję, że się wyrobię w, w weekend majowy.
A ty?
Ja wyjeżdżam ze znajomymi do Sławy, robimy grilla, będziemy świętować.
Przepraszam, e, jak będziecie wspominać Zana?
Yy, dobrze, bardzo dobrze. Będę tutaj często przyjeżdżał na pewno. Odwiedzał nauczycieli moich. Mateusz, a ty?
No, na pewno będziemy wspominać miło Zana, bo to było niesamowite przeżycie się tutaj uczyć i przebywać. I na pewno będziemy nieraz tutaj odwiedzać tą szkołę i nauczycieli.
A już jakieś plany na, na ten weekend? Będziecie świętować, czy od razu zabieracie się do nauki?
Na pewno po zakończeniu wybieramy się na kolej i soczek, a potem to może jakiś grill większy.
Czy masz już jakieś plany na ten weekend? Będziesz świętować, czy może zabierzesz się do nauki?
Do nauki na pewno się nie zabiorę, bo już skończyłam się uczyć, jestem bardzo dobrze przygotowana do matury.
A jak wspominasz Zana?
Bardzo dobrze. Znaczy na razie, znaczy na razie nie, nie wspominam, bo jeszcze tutaj chodzę do szkoły, jeszcze jestem uczniem do trzydziestego września, więc jak najbardziej jeszcze będę odwiedzać mury tej szkoły, więc nie ma co na razie wspominać.
A będziesz tęsknić?
Tak, bardzo, przede wszystkim za nauczycielami, bo są naprawdę wspaniali. No tak.
Czekajcie, jak będziesz wspominać Zana?
Wydaje mi się, że bardzo dobrze. To był fajny czas.
A już jakieś plany na ten weekend? Będziesz świętować, czy może zabierzesz się do nauki?
Nie no, oczywiście, że świętujemy, tak?
Będziesz, masz jakieś plany na ten, na ten weekend? Będziesz świętować, czy zabierzesz się do nauki?
Znaczy się, no chcemy zrobić sobie takiego grilla klasowego, no ale mam nadzieję, że po tym grillu trochę, trochę przysiądę do książek, ale zobaczymy.
Okay. Dzięki. Jak będziesz wspominać Zana?
Dobrze, <laughs> chyba dobrze. Znaczy bardzo dobrze, bo poznałem tu naprawdę dużo fajnych ludzi, na przykład was, <laughs> ale nie tylko i no, szkoła jako szkoła tak sceptycznie podchodzę do tego, ale um, jako ludzie i osoby, które poznałem tu przyjaźnie, to jest naprawdę fajne.
Tylko pan życzy. Dzień dobry. Czy mógłby pan powiedzieć kilka słów? No. To muszę być agresywna jak w sądzie, tak? Czego pan życzy tegorocznym maturzystom? A jakie wejście?
Niezdania matury.
Jak będziesz wspominać Zana?
Bardzo pozytywnie, mili ludzie, super nauczyciele, dużo kolegów, świetna atmosfera. Chciałbym tu zostać dłużej, ale niestety już muszę kończyć.
A jakie plany na ten weekend? Będziesz świętować, czy zabierzesz się do nauki?
Myślę, że naukę rozpocznę dopiero od poniedziałku, a w weekend z przyjaciółmi rozpocznę wakacje jakoś pozytywnie.
Okej. Jak będziesz wspominać Zana?
No na pewno od strony nauki to bywało ciężko, <laughs> bo nie powiem, nieraz płakałem w poduszkę. <laughs> Ale jeśli chodzi o ludzi, o imprezy, jakie tutaj się dzieją, to myślę, że jak najbardziej to były trzy lata, które będę wspominał z uśmiechem na twarzy.
A to do tego weekendu będziesz świętował, czy zajmiesz się od razu nauką?
Mamo, jeśli to oglądasz, to wiedz, że będę na działkach, na Jagiellonów. Bo potem, jak się obudzę, to mogę nie wiedzieć, gdzie jestem.
Jak wspominasz Zana?
Ha, Zana wspominam, w sumie nadal będę wspominał przez całe życie, jako świetną przygodę. Wróć. Weź to wytnij, bo już...
Jak będziesz wspominać Zana?
Myślę, że jako jeden z najlepszych okresów w moim życiu, bo naprawdę wiele się tutaj dzieje, jest zawsze miła atmosfera, przyjazne twarze.
E, a co w związku z tym weekendem? Będziesz świętował, czy może zabierzesz od razu się do nauki?
Ja do nauki zabrałem się od razu, kiedy przyszedłem do tej szkoły, tak.
Mhm.
Nie no, sądzę, że jakiś tam weekend y, będzie luzu, poimprezujemy może trochę, zobaczymy.
Mhm.
Wszystko w swoim czasie.
See the pyramids along the Nile. Watch the sunrise from a tropic isle. And just remember, darling, all the while you belong to me. See the marketplace in old Algiers. Send me photographs and souvenirs. And just remember when a dream appears, you belong to me. And I'll be so alone without you. Maybe you'll be lonesome too. Fly the ocean in a silver plane. See the jungle when it's wet with rain. And just remember till you're home again, you belong to me.
My, absolwenci pierwszego liceum ogólnokształcącego z oddziałami dwujęzycznymi imienia Tomasza Zana we Wschowie, uroczyście ślubujemy dbać o dobre imię szkoły, zdobytą wiedzę i umiejętności właściwie wykorzystywać, sumiennie wykonywać swoje obowiązki, być godnymi obywatelami Rzeczypospolitej Polskiej.
Myślę, że była to bardzo owocna praca. Dziękuję za godziny spędzone na dywaniku, <laughs> za hektolitry łez motywujących, zresztą wylanych w poduszkę po sprawdzianach. Dziękuję za, za tą wiedzę, którą Państwo nam przekazywali i myślę, że ona zaowocuje w przyszłości i za rady, które będziemy długo nosić w sercu i które na pewno nam się przydadzą w już nieubłaganym dorosłym życiu. A teraz chciałbym jeszcze powiedzieć kilka słów do nas, do trzecioklasistów. No myślę, że te trzy lata, zwariowane trzy lata, będziemy wspominać z wypiekami na twarzy i powiem jedno. Bezpiecznego weekendu, jeśli wiecie, co mam na myśli. Dziękuję.
I'll be so alone without you. Maybe you'll be lonesome too. Fly the ocean in a silver plate. See the jungle when it's wet with rain. Just remember till you're home again, you belong to me.
Czego ksiądz chciałby życzyć tegorocznym maturzystom?
Tegorocznym maturzystom chciałbym życzyć tego, co chyba każdym maturzystom zawsze należy życzyć, aby, aby to, co podejmą, jakie decyzje po wyjściu z tej szkoły, były decyzjami, które dadzą im szczęście, dadzą im zadowolenie, będą spełnieniem ich marzeń, aby tegoroczna matura, którą mam nadzieję, że zdadzą jak najlepiej wszyscy, pozwoli im pójść na studia, które dadzą im tą satysfakcję, są ich marzeniem i taką perspektywą ich dalszego życia, takiego, jakiego sobie sami wymarzyli.
Czego życzy pan tegorocznym maturzystom?
Przede wszystkim tego, co wszyscy podejrzewam, przede wszystkim zdania matury, a później cztery, czterech miesięcy udanych wakacji.
Dziękuję. Czego życzy pan tegorocznym maturzystom?
Zdania jak najlepiej matury i spełnienia marzeń.
Nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć tegorocznym maturzystom
powodzenia.
Do szkoły przyniosłam Kasi rajtuzy, ponieważ poszło jej oczko i mam nadzieję, że drugi raz oczko już jej nie pójdzie. Pozdrawiam serdecznie ZAN.
T V.
Na pewno nie do nauki. <laughs> Nauka to mam czas. <laughs> Nie wiem, myślę, że trzeba to opić teraz, tak? Trzeba opić ten koniec i jakoś sobie odstresować ten cały czas.
Chodziło wam oczywiście o kole, prawda?
Tak, oczywiście kola.
Dobra, dziękuję bardzo.